Dowódcą dzisiejszej uroczystości jest pan porucznik Krzysztof Lewandowski. Kompanię honorową wystawiły pododdziały Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii Samobieżnej 12. Brygady Zmechanizowanej pod dowództwem porucznika Karola Pochodaja. Poczet sztandarowy wystawił Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej 12. Brygady Zmechanizowanej w składzie: dowódca pocztu starszy sierżant Bartosz Czerniak, sztandarowy starszy kapral Marcin Prostak, asystujący starszy kapral Robert Kierznowski. Poczet flagowy w składzie: dowódca pocztu sierżant Kamil Nowak, flagowy starszy kapral Stefan Kisarewski, asystujący starszy kapral Tomasz Skibiński. Szanowni Państwo, za chwilę dowódca uroczystości, pan porucznik Krzysztof Lewandowski, złoży meldunek dowódcy 12. Brygady Zmechanizowanej, panu generałowi brygady Dariuszowi Czekajowi, o gotowości pododdziałów do uroczystej zbiórki z okazji złożenia przysięgi wojskowej przez żołnierzy Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej.
Czołem, żołnierze!
Proszę o zabranie głosu dowódcę 12. Brygady Zmechanizowanej, pana generała Dariusza Czekaja.
Szanowni goście, żołnierze, rodzice i bliscy bohaterów dzisiejszego wydarzenia. Cieszę się, że mogę Was przywitać na tej wyjątkowej uroczystości. Przysiędze wojskowej ochotników Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej, którzy ukończyli swoje szkolenie podstawowe w 12. Brygadzie Zmechanizowanej. W sposób szczególny chciałbym przywitać starostę choszczeńskiego, panią Violettę Kaszak, burmistrza Choszczna Artura Raczyńskiego, burmistrza Recza pana Dawida Koźmińskiego, zastępcę komendanta powiatowego Policji w Choszcznie pana nadkomisarza Piotra Masztalskiego oraz przedstawicieli Wojskowego Centrum Rekrutacji w Stargardzie. Wasza obecność jest dowodem na wsparcie dla tych elewów, którzy wypowiadając dziś rotę przysięgi właśnie przekraczają próg nowego etapu życia. Będziemy dzisiaj świadkami najważniejszego momentu w życiu młodych żołnierzy. Przysięga wojskowa jest kulminacją ich trudu, poświęcenia i wytrwałości. Przechodząc przez wojskowe szkolenie podstawowe, przygotowywali się do stawienia czoła wyzwaniom, które przynosi służba w Wojsku Polskim. Ich przysięga to zobowiązanie wobec naszego kraju i jego ludzi. Dlatego jeszcze raz dziękuję za waszą obecność tutaj. Dzięki waszemu udziałowi ta chwila staje się jeszcze bardziej wyjątkowa. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, nastąpi złożenie przysięgi wojskowej. Rotę przysięgi odczyta dowódca 12. Brygady Zmechanizowanej, generał brygady Dariusz Czekaj. Przysięgę na sztandar złożą szeregowy Wojciech Juszkiewicz, szeregowy Mateusz Maślak, szeregowy Bartosz Myśliwiec, szeregowy Marzena Rutkiewicz.
Proszę o udzielenie błogosławieństwa przez księdza kapelana majora Rafała Dańca.
Pan z wami. Bóg, który powołał was do służby waszej ojczyźnie, niech wam udzieli swego błogosławieństwa, byście mogli godnie wypełniać żołnierskie powołanie. Nasz Pan Jezus Chrystus, który do końca nas umiłował, niech sprawi, abyście jako żołnierze w trudnej służbie wojskowej dla Rzeczypospolitej byli zdolni oddać nawet życie. Duch Święty, Duch męstwa i rady, niech wam pozwoli godnie i z honorem spełniać wasze żołnierskie obowiązki. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Pododdziały, spocznij!
Proszę o zabranie głosu dowódcę 12. Brygady Zmechanizowanej, pana generała Dariusza Czekaja.
Żołnierze Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej. Dziś z dumą i radością spotykamy się tutaj, by uczcić wyjątkowy moment. Przed chwilą byliśmy świadkami złożenia przez was przysięgi. To symboliczne zobowiązanie stanowi nie tylko waszą osobistą deklarację oddania służbie, ale także wyraz waszego patriotyzmu i gotowości służenia ojczyźnie. Jako dowódca 12. Brygady Zmechanizowanej jestem szczególnie zaszczycony, że mam okazję przywitać was dzisiaj jako żołnierzy Wojska Polskiego. Cieszę się, że znaczna część z was zadeklarowała pozostanie w naszych szeregach na dalsze, specjalistyczne szkolenie wojskowe, a część już dzisiaj deklaruje chęć wstąpienia do czynnej służby zawodowej. Niektórzy z różnych powodów planują na razie pozostać w rezerwie wojskowej, na przykład po to, by kontynuować naukę w szkołach wyższych i powrócić do nas na stanowiska oficerskie. Pamiętajcie, że 12. Brygada to jednostka, która słynie z odwagi, determinacji i profesjonalizmu swoich żołnierzy. A dzięki waszej obecności ta duma i tradycja tylko się wzmacnia. Wasze szkolenie było krótkie, ale intensywne i wymagające. Dzięki waszej wytrwałości zdobyliście niezbędne podstawowe umiejętności, które przydadzą się zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu prywatnym. Te umiejętności trzeba rozwijać, powtarzać, nabierać nawyków, tak byście stali się profesjonalistami w dalszej służbie w Wojsku Polskim. Taką możliwość daje wam następny etap, szkolenie specjalistyczne.
które przygotowuje Was do dalszej służby. Podczas tych 27 dni szkolenia poznaliście nowych kolegów i koleżanki, z którymi realizowaliście różne zadania wojskowe. Sprawdziliście się w różnych sytuacjach i miejscach. Te znajomości pozostaną, stanowiąc nieocenione wsparcie i pomoc w dalszej służbie i życiu prywatnym. Pamiętajcie, że wasza rola jako żołnierzy jest niezwykle istotna. Nie tylko podczas ćwiczeń i manewrów, ale również w codziennym życiu społecznym. Bądźcie wzorem patriotyzmu i oddania. Wasza służba to zobowiązanie, które nie kończy się na przysiędze, ale trwa przez całe wasze życie. Waszym rodzinom i bliskim dziękuję za wsparcie, dzięki któremu złożyliście tutaj przysięgę wojskową. Wasze dzieci, mężowie, żony podjęły wyjątkowe wyzwanie, wyrażając gotowość do służby w obronie naszej ojczyzny. Wasza pomoc i zaufanie były nieocenione podczas ich trudnego szkolenia. Dziękuję pułkownikowi Stanisławowi Kwiatkowskiemu, zastępcy komendanta Ośrodka Przygotowania Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej, kadrze instruktorskiej, żołnierzom dywizjonu, artylerii samobieżnej oraz innych pododdziałów brygady za profesjonalne zorganizowanie i przeprowadzenie szkolenia podstawowego. Wam, żołnierze Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej, życzę wszelkiej pomyślności w życiu zawodowym i prywatnym, a także zdrowia, odwagi i wytrwałości. Bądźcie zawsze gotowi, by służyć Polsce. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu przedstawiciela rodziców żołnierzy składających przysięgę, pana młodszego chorążego Szymona Wojciechowskiego.
W imieniu rodziców chciałbym serdecznie pogratulować Wam wszystkim, którzy dziś rozpoczęli <clears throat> zupełnie nowy etap w swoim życiu. Złożyliście bowiem jedną z najważniejszych przysięg, jakie można świadomie złożyć. Ślubowaliście wierność swojej ojczyźnie, która nie jest nieokreślona, niemierzalna. Jest poniekąd <clears throat> przyrzeczeniem złożonym nam wszystkim, nie tylko bliskim. To nie tylko słowa, to zobowiązanie wobec języka, tradycji, historii i tożsamości, a w wymiarze fizycznym wobec przodków i następców. Wkraczacie dziś w etap służby wojskowej, w której reprezentujecie już zupełnie nowy status. Dlatego z tego miejsca pragnę życzyć Wam satysfakcji z wypełnienia <clears throat> swoich nowych, tak zdefiniowanych zobowiązań. Niech przyniesie Wam owoce zgodne z Waszymi założeniami i oczekiwaniami. Bez względu na to, jak długo ta przysięga z mundurem żołnierza Wojska Polskiego będzie trwała. Dziękuję za trud i wysiłek włożony w szkolenie, które wymaga w dzisiejszym świecie wyjątkowej determinacji i dojrzałości. Swoje słowa podziękowania kieruję także do tych, którzy poświęcili swoje umiejętności na to, by Wam powyższe słowa uświadomić i przekuć je na efektywne działania na rzecz wzmacniania obronności, w której do wczoraj byliście statystami, ale dziś staliście się jednym z jej filarów.
Niech echa wypowiedzianych słów przysięgi rezonują w was, wzrastają i czynią z was silne pokolenie walecznego narodu. Jesteście naszą dumą i naszą tarczą. Nigdy o tym nie zapomnijcie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, głos zabierze przedstawiciel żołnierzy składających przysięgę, szeregowy Dominika Bronka.
Szanowny Panie Generale, Szanowni Panie, Panowie Oficerowie, Podoficerowie, Szeregowi, Szanowni Państwo. Kiedy miesiąc temu przekroczyliśmy bramy jednostki wojskowej, byliśmy pełni obaw. Wielu z nas zastanawiało się, czy sprostamy wysokim wymaganiom, jakie 12. Brygada Zmechanizowana i Choszczeński Dywizjon Artylerii Samobieżnej stawia kandydatom na żołnierzy. Nasza determinacja sprawiła, że stoimy dziś tu przed Państwem w Choszcznie podczas najważniejszej uroczystości w życiu każdego żołnierza. Jako kandydaci do zawodowej służby wojskowej mieliśmy zaszczyt szkolić się w dywizjonie Artylerii Samobieżnej 12. Brygady Zmechanizowanej. Dziś możemy śmiało stwierdzić, że mieliśmy szczęście, realizując nasze szkolenie w jednostce Szczecińskiej 12. Dywizji Zmechanizowanej. Atmosfera panująca w dywizjonie jest dla nas miłym i pozytywnym zaskoczeniem, ale również zobowiązuje i mamy tego pełną świadomość. Po krótkim, ale nad wyraz kompleksowym szkoleniu, po godzinach intensywnych ćwiczeń nadszedł dzień, w którym staliśmy się żołnierzami. Przysięga wojskowa to nie tylko słowa roty, ale przede wszystkim akt oddania wobec ojczyzny. Już zawsze towarzyszyć nam będą słowa Bóg, honor, ojczyzna. Wartości, którym jesteśmy wierni, napełniają nas dumą. A dzisiejsza ceremonia jest zwieńczeniem naszego wysiłku i wytrwałości. W imieniu żołnierzy Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej składam szczególne podziękowania dowódcy Choszczeńskiego Dywizjonu Artylerii, panu pułkownikowi Stanisławowi Kwiatkowskiemu, dowódcy kompanii szkolnej, panu porucznikowi Karolowi Pochodaj oraz wszystkim dowódcom plutonów i drużyn za wysiłek włożony w codzienne przygotowanie nas do zaszczytnej służby ojczyźnie. Dziękuję naszym instruktorom za dużą wyrozumiałość oraz okazywaną życzliwość. Dzięki takim warunkom służby realizacja wielu zadań wiązała się z poczuciem satysfakcji i zadowolenia. Podziękowania kierujemy również do naszych bliskich za obecność podczas tak dla nas wyjątkowej uroczystości. Panie generale, bycie żołnierzem to honor i ogromny zaszczyt. W imieniu własnym oraz moich koleżanek i kolegów chciałabym zapewnić, że czas poświęcony na nasze kształcenie nie pójdzie na marne.
Zachowamy w pamięci najlepsze wspomnienia z naszego pobytu tutaj. Prosimy o przyjęcie wyrazów szacunku i głębokiego uznania. Dziękuję za uwagę.
Rozkaz nr 174 dowódcy 12. Brygady Zmechanizowanej z dnia 25 października 2024 roku w sprawie wyróżnienia żołnierzy Dobrowolnej Zasadniczej Służby Wojskowej.
Pododdziały spocznij.
Na podstawie artykułu 427 ustęp 1 punkt 3 oraz artykułu 424 ustęp 1 punkt 3 ustawy z dnia 11 marca 2022 roku o obronie Ojczyzny oraz paragraf 9 ustęp 1 punkt 3 rozporządzenia Ministra Obrony Narodowej z dnia 24 października 2022 roku w sprawie wyróżniania żołnierzy, byłych żołnierzy oraz pododdziałów, oddziałów i instytucji wojskowych. Za uzyskanie bardzo dobrych wyników w wykonywaniu zadań służbowych wyróżniam listem gratulacyjnym szeregowy Krzysztof Cichorek, szeregowy Jakub Rajzer, szeregowy Filip Dominiak, szeregowy Dawid Różański, szeregowy Filip Jabłoński, szeregowy Szymon Kaczyński, szeregowy Nikola Sobolewska, szeregowy Żaneta Matwiej-Fiłka. Rozkaz wchodzi w życie z dniem podpisania. Rozkaz podpisał
Pododdziały baczność.
dowódca 12. Brygady Zmechanizowanej, generał brygady Dariusz Czekaj.
Żołnierska dusza, Legiony to standardy są. Legiony to żołnierska dusza, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Szanowni Państwo, uroczystość zakończy się złożeniem meldunku dowódcy 12. Brygady Zmechanizowanej panu generałowi Dariuszowi Czekajowi przez dowódcę uroczystości pana porucznika Krzysztofa Lewandowskiego. Szanowni Państwo, serdecznie dziękujemy za pomoc w przygotowaniu uroczystości burmistrzowi Choszczna panu Arturowi Raczyńskiemu, pani staroście choszczeńskiej Wiolecie Kaszak, burmistrzowi Recza panu Dawidowi Koźmińskiemu. Rodziny oraz bliscy mogą w tym momencie złożyć osobiste gratulacje żołnierzom, którzy w dniu dzisiejszym złożyli przysięgę wojskową. Zapraszam serdecznie rodziny oraz bliskich na plac.